Czasami w życiu przychodzi taki moment, że siadasz sam w nocy i nagle czujesz, jak bardzo jesteś zmęczony. I to nie takim zmęczeniem, że potrzebujesz kawy czy drzemki. To zmęczenie, które siedzi w duszy. Zmęczenie ciągłym udawaniem, że wszystko jest ok, że dajesz radę, że trzymasz się w całości, chociaż w środku rozpadasz się na kawałki. I wtedy uderza cię prawda, której nigdy nie chcesz wypowiedzieć na głos. Że czujesz się cholernie, samotny, nawet w tłumie ludzi. Że możesz mieć obok przyjaciół, rodzinę, setki wiadomości na telefonie, a i tak wieczorem wracasz do tego samego, pustego pokoju i własnych myśli, które gryzą jak psy. Ale wiesz coś w tym wszystkim najbardziej rozdzierające, że mimo tego bólu, mimo łez, które czasem spływają ci po policzku, ty i tak rano wstajesz i idziesz i walczysz. Gdzieś głęboko w tobie jest iskra, której nic nie potrafi zgasić Choćbyś chciał się poddać, ona ci nie pozwala To właśnie ta iskra sprawia, że czytasz to teraz, oddychasz, żyjesz I ona jest dowodem na to, że jesteś silniejszy niż myślisz Może dziś nie czujesz tej siły Może dziś czujesz tylko ciężar, ale przyjdzie dzień, że spojrzysz wstecz na wszystkie noce pełne łez i pomyślisz Przetrwałem coś, co mogło mnie zabić i wtedy zrozumiesz, że nawet w największym piekle był w tobie ogień, którego nic nie zgasiło.